Cześć! W tym filmie opowiem Ci, w jaki sposób korzystałem przez ostatnie 30 dni z maty do akupresury, jakie miała efekty i czy po prostu warto ją kupić i z niej regularnie korzystać. Po pierwsze, czym mata do akupresury jest? Mata do akupresury to, można powiedzieć, jak to sama nazwa mówi, mata, na której po prostu znajduje się bardzo dużo kolców i w momencie, gdy na nią się kładziesz, czujesz lekki dyskomfort i jednocześnie Twoja skóra jest pobudzana. Jakie są tego efekty? Jest wiele, wiele różnych efektów, które są w stanie pomóc Twojemu życiu, jak rozluźnienie, mniejszy stres, głębszy sen. Jest dużo różnych. Na każdego będzie działało to trochę inaczej, ale uważam, że najbardziej podstawową rzeczą jest to, że podczas korzystania z maty czujesz się naprawdę rozluźniony, Twoje mięśnie, właśnie na przykład pleców, są bardzo rozluźnione po tej macie i właśnie dla osób, które mają siedzący tryb życia, warto z tego korzystać i równocześnie pomaga na sen. Sam zaobserwowałem lekkie efekty, chociaż uważam, że działanie na sen nie jest tak mocne, ale uważam, że sam relaks, to odstresowanie się i rozluźnienie mięśni to jest główny efekt tej maty. Dlaczego warto kupić tą matę? Uważam, że przede wszystkim dlatego, ponieważ jest w stanie też zbudować Tobie nowe nawyki. Jeżeli będziesz codziennie z niej korzystać i na przykład jednocześnie robił sobie sesję medytacji, będziesz w stanie dużo bardziej się rozluźnić, odstresować i może mieć bardzo pozytywne efekty w Twoim życiu. Już myślę, pierwsze efekty można zauważyć po 5 minutach, jednak moje sesje trwały od 10 do 20 minut. Więc w tym przypadku uważam, że musisz też samemu sobie dobrać. Dobrze, jak zacząć z matą do akupresury? Przede wszystkim dla osób, które zaczynają, może być to naprawdę duży dyskomfort. W sytuacji, gdy korzysta się na przykład właśnie bez ubrań, może być naprawdę bardzo uciążliwa. Ja osobiście tak robię, jednak wiem, że niektóre osoby nie będą w stanie wytrzymać tego bólu, więc na starcie można ubrać się jakoś lekko i pierwsze kilka razy skorzystać na przykład w jakiejś koszulce i właśnie bardzo lekkich spodenkach. Następne razy warto korzystać, uważam, bez ubrań, ponieważ dzięki temu będziesz w stanie pobudzić swoją skórę najbardziej i efekty będą też największe. Naprawdę uważam, że warto to spróbować i jeżeli masz właśnie te problemy na przykład z tym, żeby się zrelaksować, tak samo z głębokim snem, może w tym pomóc. Jak chodzi o sen, jest inny film na moim kanale, w którym opowiadam o tym, jak pokrótce warto ulepszyć swój sen, jednak w tym przypadku jest to dodatek. Najważniejszym w tym wszystkim celem jest to, żeby się zrelaksować i żeby właśnie rozluźnić nasze mięśnie. Jeżeli masz z tymi rzeczami problemy, uważam, że warto. Dzięki. W tym filmie to by było na tyle. Myślę, że film był krótki, ale pomocny. Jeżeli się zastanawiasz nad matą do akupresury, to po prostu warto.